Siemanko, z tej strony Krek. Dzisiaj jest odcinek, bo nam jakiś akuras poprzednia oglądany i jakaś jego matka poczekała.
<laughs> Naszą byłą
Musimy nagrywać od nowa, bo to jakiś...
jakiś gościu weszedł i byłem wszystkimi itemami akurat, prawie wszystkimi i zepchnął mnie z wyspy. I
I go też
tak, dokładnie, no tak, ty to masz teksty.
Jakiś gościu ja wiem,
<laughs> Walnął mnie, spadłem. Tutaj mamy kilka itemów, ten co ma... Te, nie wiem, zobaczymy. O, zle...
Ja nie mogę.
Ja też nie mogę być.
Jakiś miał pewnie Nurkusa.
Ja cię nie mogę, uderzył.
Będą
I spadłem. Ale to był chyba admin. Albo, nie wiem.
A, tak.
Ale chamski. Nie tak, bo jakieś dziwne miał nazwę i tak się fajnie świeciła ta nazwa. Ale kurde, tak czy inaczej musimy grać od nowa.
Łącznik BDZ 9 FPS-ów na ma 8 lat. Patrz, 30
Pufy. Kurczę mać. Ale się wkurzyłem i trzeba grać od nowa, ale seria jest kontynuowana. Prawda, Krek?
Seria jest niekontynuowana, bo ktoś nam rozwalił wyspę i chuj mu w dupę.
<laughs> I tak, dokładnie.
Będą zepsuć drzewo.
Jak można zepsuć drzewo? Nie no, rozwala mnie to. Nie, ja już kurde... O, dobra, jest.
Good morning, good morning.
Nie śpiewaj, błagam. Bez kitu. Musimy grać od nowa.
Weź to zepsuj, bo mi się nie chce.
Nie mam... Masz sadzonki?
Tak, mam. Czekaj, coś ci pokażę.
To dobrze.
To będzie twój snajper. Patrz.
Kto sądzi, że on jest zrąbany, proszę dać lajka i subować mnie. Jego proszę nie, bo ten to wiesz.
Nie proszę nie subować. On celowo
Oj. O, <laughs> nie.
Ale co, no fajny jest, no co
<laughs> Idź spać. I tak naprawdę, kurde, z tą wyspą to
Chamy pieprzone
pech. Ale dobra, już się nie odzywamy na ten temat i...
Święte banany z Afryki czy z Arabii.
<laughs>
Jeszcze gorszy japę, to prawda.
Idź spać. Chłopie, ty to masz teksty.
Jestem chłopa, nie chłop.
Ja się z ciebie boję, jesteś...
Świętokrzyskiego ja, to nie znaczy, że Masz mówić tak jak ja też.
No, ty jesteś żul, idź spać.
Prawie się ci myj zęby. <laughs>
<laughs> Ja myłem. Może ty nie myłeś.
Ja niestety myłem.
<laughs> Niestety.
Ui!
Weź to niszcz.
Potrzebuję jeszcze 13 kobla.
Ja cię nie mogę.
Nie no, ale z tymi obrasami to prawda, no bo nam zepsuli wyspę.
No tak, zepsuli nam wyspę. Ja to nie cierpię tych, co nam zepsuli wyspę.
O, chyba twój mini pies szczeka. Mini zabawka.
Tak, to mój piesek szczeka. Szczek, szczek.
Tak szczeka, jakby ktoś go rżnął.
<laughs> Lol.
<laughs>
Lol.
Nie no, spieprzaj.
Patrzę się na ciebie, co ty tworzysz. A ja nic nie tworzę. Zrobię nam taki fajny... Takiego boksa zrobię fajnego.
Nie, mam 13 kobla. Wystarczy.
Ui, ui. Czekaj, ja walnę tutaj naszego proboxa. Probox, o lol.
Nie no, to jest jakieś zajebiste, co nie?
Jasne.
Mam zrobić 3 tabelki. Patrz,
Weź to niż, bo to obciachowo to wygląda trochę.
o to chodzi. Masz parabolę.
Parabole tańczą, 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 tańczą. Nie wiem.
Ty się nazywasz Michał?
O lol. Nie. Ej, idź, no kurde. No nie. O, mogę cię uderzyć. A nie, to nie. No, ty deklu!
<laughs> Szuka swoich gaci prawie. Niestety ten pies.
Jaki ty jesteś fajny. Okej. No to tak jak w poprzednim odcinku, ja się wyłączam i kontynuuję dalej. Narka.